Opuszczone hale, zawalone domy, gruzowiska, jednym słowem wszędzie tam, gdzie człowiek może być zagrożony, w tych sytuacjach wykorzystuje się zmysł psów poszukiwawczych. To one po zapachu potrafią zlokalizować ludzi. Jednostka z Jastrzębia Zdroju bierze udział w akcjach, w których poszukiwane są osoby żywe. Psy są ćwiczone konkretnie do tego typu akcji.
Nasze psy nic nie muszą wąchać, jeżeli mają szukać, to szukają zapachu osoby ludzkiej i po prostu pracują górnym wiatrem. Nie, nie pracują tak jak psy tropiące, tylko pracują górnym nosem, górnym wiatrem i jeżeli taką osobę nam znajdą, to zaczynają szczekać. To jest sygnał do nas, że osoba poszkodowana jest znaleziona. Musimy jak najszybciej do niej dotrzeć, bo psy się wypuszcza na pewną odległość i, i, i to jest ta praca właśnie tego psa.
Dokładność psiego węchu zależy od warunków pogodowych. Jeżeli jest wietrzna pogoda, pies w lot złapie trop. W ubiegłym roku Jastrzębska Grupa Poszukiwawczo-Ratownicza wyjeżdżała do dwudziestu dziewięciu akcji. Do jej dyspozycji jest pięć psów z egzaminami gruzowiskowymi. Kolejne dwa się szkolą.
Uczestniczymy w akcjach, to są psy, które pracują na gruzowisku, czyli wszystkie zawalone kamienice, można powiedzieć Bytom, Ruda Śląska, tamte strony i poszukiwanie osób zaginionych w terenie, czyli lasy.
W Mnichu nie brakuje chętnych strażaków do różnych działań. Działa tutaj grupa ratownictwa wodno-lodowego. Strażacy chcą jednak dalej rozwijać swoje umiejętności.
Pomysł się wziął stąd, że u nas akurat jest O S P duża, dużo osób jest i, i każdy ma inne zainteresowania. A jeżeli są możliwości, to te zainteresowania w jakiś sposób trzeba realizować. My się akurat, moja osoba i tutaj inne osoby się realizują w ratownictwie wodnym, tworzymy tą grupę, jesteśmy wyszkoleni, przygotowani do działań, a inne osoby, aczkolwiek też te osoby, które wchodzą w skład grupy ratownictwa wodnego, postanowiły obrać sobie za cel szkolenie się właśnie z psami ratowniczo, znaczy poszukiwawczymi.
Ćwiczenia w byłej cukrowni nie odbywały się pierwszy raz. W dwa tysiące dziewiątym roku ćwiczyli tutaj strażacy z grupy ratownictwa wysokościowego. Obecne były również psy poszukiwawcze. Wówczas pojawiły się pierwsze pomysły, by i w Mnichu była taka jednostka.
I w zasadzie można powiedzieć, że to w dwa tysiące dziewiątym w jakiś sposób nam tam utkwiło w głowie, żeby też jakieś marzenia tam chłopaki miały, żeby być takim przewodnikiem. No dzisiaj zaczynają już to realizować, już od trzech, od dwóch miesięcy, w zasadzie dwa i pół miesiąca już jeżdżą na szkolenia do, właśnie do Jastrzębia, tam się szkolą z, z, już z przewodnikami.
Grupa w Mnichu nie będzie jednak samodzielną jednostką. Wszelkie działania będą koordynowane z grupą z Jastrzębia.
Psy, a są to najczęściej labradory bądź border collie, trenuje się od szczeniaka. Dla opiekuna psa to związek na całe życie, bo jeden pies to jeden właściciel. Przed strażakami w Mnichu też wiele ćwiczeń i testów, ale zapał jest.
Głównie chęć rozwoju, chęć pomagania ludziom, którzy są, potrzebują tej pomocy. Taka inicjatywa nasza.
Trudne to szkolenie?
No można powiedzieć, że to nie jest takie proste, jakby się wydawało, jeżeli chodzi o same psy, bo jednak takie szkolenie takiego psa troszeczkę czasu wymaga, a trzeba zacząć od wyszkolenia opiekuna.
No, no jesteśmy kandydatami na przewodników psów, więc dopiero jak tam chłopaki z Jastrzębia, z tej specjalistycznej grupy, powiedzą, że się nadajemy na przewodnika psa, wtedy można szukać psa. No i później tak dla nas. No i później szkolenie takiego psa, no dwa, trzy lata, no zależy od charakteru psa.
W O S P w Mnichu planuje się przeszkolenie dwóch, trzech osób na psiego przewodnika. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to grupa taka będzie tutaj funkcjonowała na przełomie dwa tysiące piętnastego i szesnastego roku. Hanna Blokerz-Bacza, portal O X kropka P L.